Zostanie pan, zostań pan. Oj. Pojazd nie zatrzymał się do kontroli. Jedziemy z Drz- z Drzonkowa w kierunku Raculi. Motocykl czarny, nie jestem w stanie podać numeru rejestracyjnego.
Jaki pojazd i kierunek ruchu?
Czarny motocykl.
Kierunek jazdy?
Właśnie minęliśmy, właśnie minęliśmy Modrzewiową w Drzonkowie. Jedziemy do lasu.
Gdzie jesteś teraz?
Wjechałem do lasu, minąłem ulicę Modrzewiową. Tyle jestem w stanie powiedzieć. Z głównej ulicy skręciłem w prawo, minąłem Modrzewiową, cały czas jadę prosto do lasu. Dawaj! Dawaj drugą, rozumiesz? Już!
Przepraszam się.
Mamy, złapaliśmy go.
Brawo ty.